Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na podróż w kosmos, bo chciałbym was zaprosić do świata Star Conflict, galaktycznego M M O, które ma symulować walki w kosmosie. Za dobrą reklamę służy już nam sam wydawca gry, a mianowicie firma Gajin, odpowiedzialna między innymi za świetne War Thunder. Ale by za bardzo nie przedłużać, przejdźmy do konkretów. Naszą podróż rozpoczynamy od wybrania jednej z trzech frakcji toczących ze sobą boje. Imperium, które daje nam między innymi nieco mocniejsze statki, Federację, dzięki której szybciej dostajemy pieniądze, oraz Jericho, które gwarantuje nam szybsze zdobywanie expa, a co za tym idzie szybki dostęp do lepszych statków. Na początku dostajemy jeden pojazd i od razu widać podobieństwo do wcześniej wspomnianego War Thunder, czy też innych tytułów traktujących o wojnie, które chyba wszyscy znamy, dlatego też nie mogło zabraknąć drzewka, w którym każdy poziom odblokowuje nam nowe pojazdy i oczywiście nie musimy się martwić, że jesteśmy przywiązani tylko do drzewka frakcji, którą wybraliśmy na początku. Możemy swobodnie wymieniać okręty, pamiętając jednak, że to nieco spowolni nasz rozwój i szybkość odblokowywania nowości. Nie mogło również zabraknąć różnych typów okrętów i tak w przestrzeni walki możemy spotkać okręty szybkie, zwinne i służące do wspomagania naszej drużyny, czy też powolne i mało sterowne bestie, które nadrabiają wytrzymałością i siłą ognia. Ciekawym rozwiązaniem jest system implantów, które tak naprawdę są skillami naszego pilota. W miarę jak rozwijamy naszą postać, dostaje ona dostęp do coraz większej ilości implantów gwarantujących jej konkretne ulepszenia, które może wykorzystywać w walce. Należy jednak pamiętać, że maksymalna ilość implantów dla pilota to dwanaście, dlatego też należy rozważnie podchodzić do tego, co się wybiera, ponieważ zmiana implantów na inne to dosyć kosztowna zabawa. Jeżeli chodzi o kustomizację naszych okrętów, to ponownie pojawia się znany nam już system naklejek i barwników, które kosztują trochę waluty premiowej, jednakże ta na szczęście jest co jakiś czas uzupełniana przez ankiety, które pojawiają się po zalogowaniu. Ankiety te są tematycznie powiązane z grą, dlatego też można domyślać się, że twórcy starają się w ten sposób zbierać informacje na temat trendów panujących pośród graczy i na tej podstawie będą ulepszać grę. Naprawdę godne podziwu. Do każdego statku przypisany jest tak zwany skill aktywny, który oddziaływuje w konkretny sposób na nas bądź na naszych przeciwników. I tak na przykład mamy umiejętność zwiększania zwrotności i siły ognia naszego pojazdu, umiejętność kamuflażu, czy też umiejętność skauta, która pokazuje niewidzialne okręty przeciwników i pozwala na szpiegowanie ich działań na mapie. Umiejętności te są przypisane do okrętów, dlatego też trzeba będzie trochę poeksperymentować ze statkami, by znaleźć w końcu ten, który tam najbardziej odpowiada. Z samą rozgrywką bywa różnie, potrzeba trochę czasu, by przyzwyczaić się do sterowania, bo bezwład panujący w próżni jest tutaj odczuwalny i czasem możemy wykonać manewr, który wcale nie wyszedł tak jak zakładaliśmy. Same mecze są dosyć szybkie, chociaż czasem zdarzają się momenty, w których dosyć trudno jest nam znaleźć przeciwnika, szczególnie w team deathmatchach.
A skoro już o tym mowa, to w grze znajdują się dwa rodzaje rozgrywki: Team Deathmatch i Dominacja. Ten pierwszy to dosyć klasyczny typ, z tą jednak różnicą, że po śmierci możemy się odradzać tylko do momentu, w którym żyje dowódca naszego szwadronu. Gdy jego okręt zostanie zestrzelony, wtedy trzeba będzie uważać na każdy swój ruch, ponieważ śmierć w tym momencie jest już nieodwracalna i nasza przygoda w tej rozgrywce się zakończyła. Dominacja, jak sama nazwa wskazuje, opiera się na przejmowaniu trzech punktów na mapie, które sprawiają, że licznik u przeciwników zaczyna spadać od zera do stu i wtedy gra się kończy. Plusem tego trybu rozgrywki jest to, że ilość odrodzeń jest nieograniczona. Po wygranym meczu zostajemy przeniesieni do ekranu, na którym znajduje się parę białych kropek. Jest to faza zbierania lootu. Przytrzymując jedną z kropeczek rozpoczynamy skan i możemy dzięki niemu znaleźć dodatkowe pieniądze, czy też moduły i elementy wyposażenia do naszego statku, które możemy dowolnie wymieniać w hangarze, by nasze cacuszko było coraz lepsze. Niestety, jeśli zdarzy nam się przegrać, wtedy omija nas ta bardzo przyjemna część i pozostaje nam tylko wejść od razu do kolejnego starcia i liczyć, że tym razem się uda. Reasumując, Star Conflict to oryginalna gra o wspaniałej grafice i bardzo oryginalnej tematyce w dobrym wykonaniu. Starcia w kosmosie są szybkie, pełne laserów latających po całej przestrzeni i pustka, która nas otacza w kosmosie, jest odczuwalna podczas sterowania tymi kosmicznymi maszynami zagłady, a zły manewr może nas sprowadzić prosto na asteroidę, która zafunduje nam bilet do nieba, bo nikt nie przeżyje takiego spotkania. W moim przekonaniu produkcja ta zasługuje na mocne osiem na dziesięć. Muzycznie nie powala, chociaż zdarzały się momenty, że wsłuchałem się w kosmiczny soundtrack, a sterowanie momentami jest bardzo chaotyczne i może wprowadzić gracza w lekkie zakłopotanie za sprawą szalejącej kamery, ale mimo wszystko to naprawdę dobra gra, którą warto sprawdzić, jeżeli jesteśmy znudzeni ciągłymi starciami czołgów czy też samolotów z czasów wojny. Przecież to takie zeszłowiekowe. Zachęcam Was do zostawiania Waszych opinii w komentarzach i do usłyszenia w kolejnych nagraniach. Na razie!